Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie, DetektywPrawdyTV. Oglądałem kawałek debaty Nawrocki kontra Trzaskowski. Oglądałem mniej więcej od środka i już w pierwszych minutach tej debaty uznałem, że dalsze jej oglądanie jest samoponiżaniem. No chyba że z innych powodów, aniżeli z chęci poznania programów kandydatów, na przykład z chęci przeanalizowania materiału pod kątem jakimś tam politologicznym, psychologicznym, poznania mechanizmów kłamstwa, czy jeszcze innych, prawda? Ale jeżeli ktoś poważnie potraktował tę debatę i zaangażował swoje emocje w oglądanie i poparcie je dla jednego z nich, to uważam, że jest to samo poniżanie. No bo oto stanęli przed milionami Polaków siedzącymi przed telewizorami dwaj mężczyźni w ładnych, drogich garniturach, które mają uszlachetnić ich. I najlepszym sposobem na poznanie ich prawdziwej klasy, czy mają w ogóle klasę, w cudzysłowie klasy, było całkowite ściszenie telewizora. Jeśli ktoś tak zrobił, zobaczył sedno tej debaty. Chęć zniszczenia rywala. Nie program wyborczy był najważniejszy, lecz umiejętność poniżenia rywala. Trzaskowski często pokazywał szyderczy śmiech, uśmiech, pogardę, był niesamowicie pewny siebie. Nawrocki z kolei swą mową ciała był jak pies z kreskówek, chcący za chwilę ugryźć przeciwnika. Serdecznie polecam obejrzenie tej debaty choćby 10 minut, ale koniecznie bez głosu. Wyłączcie głos, wyłączcie audio, skoncentrujcie się tylko na obrazie. Tak jak ja teraz pokazuję wam tę chwilę jakże symboliczną. Nie jest to jakaś tam jedyna wyrwana z kontekstu, ale taki akcent, taka natura obu kandydatów przebrzmiewa przez całą debatę. Jeżeli zrobicie to, co wam sugeruję, to wyobraźcie sobie po tym wszystkim, po obejrzeniu tych 7-10 minut, wyobraźcie sobie Jezusa rozmawiającego z faryzeuszami. Jaką on mógł mieć minę?
Wyobraźcie sobie też, jaką minę powinien mieć człowiek, człowiek kultury, człowiek honoru. I wtedy dopiero po poddaniu się takiemu eksperymentowi dojdziecie do takiego samego wniosku co ja, że ta debata była żenującym spektaklem błazna z Rottweilerem. Nawrocki tak się zagotował, że musiał włożyć sobie do nosa tak zwanego snusa. Powiem wam szczerze, że do tej pory nie wiedziałem, co to jest ten snus. Chociaż sam Nawrocki powiedział, że brał gumę nikotynową, że no, musiał to zrobić. A właściwie jego kolega Paweł Szefernaker to zasugerował, że musiał to zrobić, żeby nie zasnąć podczas tyrad Rafała Trzaskowskiego. Ale cóż, nie wytrzymał presji. Kandydat na prezydenta nie wytrzymał presji i to zdjęcie krąży już w internecie. A co będzie, jeśli dojdzie do fałszywej flagi i Nawrocki jako zwierzchnik sił zbrojnych będzie musiał podjąć decyzję w oparciu o emocje, których nie potrafi okiełznać? Prawda? Zastanówmy się nad tym. Ja tutaj jestem daleki od poparcia Trzaskowskiego i jeżeli pójdę na wybory, to niestety zagłosuję na takie mniejsze zło, ale mam głęboki dylemat. Generalnie uważam, że oglądanie takiej debaty było samoponiżaniem się. Podkreślam to. Oglądanie tej debaty uwłaczało oglądającemu. Nie tym ludziom, którzy walczyli o poparcie. I jeśli Polacy nie uświadomią sobie tego, że mamy do wyboru Chazarów albo Chazarów, to wszelkie wybory będą tylko pośmiewiskiem dla naszych okupantów. Naszych okupantów, którzy stworzyli nam ten teatr, właściwie tę farsę. Według moich odczuć debata była totalną żenadą. Porażka obu kandydatów, porażką obu kandydatów i ośmieszeniem Polaków, którym Chazarowie dają obu panów do wyboru. Mamy więc możliwość wybrania na fotel prezydenta ambasadora LGBT i imigrantów poddanego von der Leyen oraz człowieka, który do tej pory nie był znany i został wyjęty z kapelusza prezesa PiS. Mając taki wybór, ja nie wiem, czy pójdę w ogóle na wybory, zagłosować.
Albo zrobię to, co w pierwszej turze. Jeśli pójdę, zagłosuję bezapelacyjnie na Nawrockiego, modląc się tak często o niego, jak tylko będę pamiętał. Ponieważ no, ten człowiek będzie tego potrzebował. Oczywiście my, wierzący biblijnie, mamy się o wszystkich modlić i jeżeli Trzaskowski zostanie tym prezydentem i będzie marionetką kogoś, kto jest wyżej, wszystko jedno, jak ich tam nazwiemy, globalistów, czy Rothschilda, czy von der Leyen, to też powinniśmy się i o niego modlić. Natomiast jeżeli Nawrocki będzie prezydentem, to trzeba będzie troszeczkę bardziej się skupić ze względu na to, że ten człowiek nie panuje nad emocjami. Gdybym nie był człowiekiem wierzącym, to po obejrzeniu debaty stałbym się sfrustrowanym Polakiem nie mającym nadziei na przyszłość. Ogólnie debata ta uwłacza ludziom o przynajmniej średnim stopniu kultury i, uwaga, honoru, który tak rzadko możemy dziś spotkać, ale o honorze jeszcze nieco wspomnę. Na całe szczęście Biblia daje mnie i nam, wszystkim wierzącym w słowa Boga. Nie wiem, czy wiecie, ale Sławomir Mentzen w debacie przed pierwszą turą wyborów, w debacie z Grzegorzem Braunem tłumaczył Izrael, jego mordowanie dzieci tym, że Palestyńczycy też mordowali. Natomiast no, jest to jakiś absurd, jakiś kuriozum, dlatego że 17 tysięcy zamordowanych dzieci plus te niepełnosprawne kontra kilkanaście osób po stronie Izraela, no, świadczy o wielkiej stronniczości Mentzena, ale mnie to nie dziwi. Może tylko zdziwić tych, którzy dopiero smakują polityki i wgłębiają się w nią. Słuchajcie, ja pamiętam taką sytuację około 15 lat temu bodajże, 15 lat, 20 lat temu, kiedy to pewna dziennikarka, wydaje mi się, że Polsatu, powiedziała, że wy myślicie, że politycy naprawdę się kłócą i naprawdę się nie lubią, tak jak to przedstawiają w debatach politycznych. No to jesteście w błędzie, bo wielu z nich idzie później razem na wódkę. No i tutaj może nie idą na wódkę, tylko na piwo z browaru Mentzena, ale oto Mentzen, ikona liberałów gospodarczych i ultraprawicy, Po debacie z Trzaskowskim zaprosił go wraz z Sikorskim, ultralewicowcem i fanem Izraela, właśnie na browarka. Wielu mówi, że Mentzen się tym zaorał. Nie, on się nie zaorał. On zrobił tylko dzięki temu karierę w Polinie. Ja kilka lat przed wyborami wykazywałem systemowość Mentzena i w tych wyborach nie zagłosowałem na tak zwane mniejsze zło, jakim był właśnie Mentzen. Ci, którzy czytują mój blog regularnie, mój blog detektywprawdy.pl, wiedzą, na kogo głosowałem. Uznałem, że skoro wszyscy kandydaci ładnie mówią i ładnie obiecują, to ja zagłosuję na wszystkich. I tak zrobiłem. Postawiłem jeden wielki krzyżyk na wszystkich kandydatach, dopisując do tego cytat biblijny z listu Jana, że cały świat tkwi w złym. Również Mentzen. Mentzen się nie zaorał. On wykonał zadanie. Zrobił dokładnie to, co jego ziomal Korwin zawsze robił przed wyborami. Zabrał nadzieję wolnościowcom. Taki był tego cel. I czyż teraz fani Mentzena i Konfederacji nie czują zawiedzenia? Myślę, że tak. A więc taki był tego cel. Myślicie, że Mentzen nie wiedział, jaki będzie wydźwięk takiego spotkania na piwie z człowiekiem, którego nie lubi albo może nienawidzi cały antysystem? Mentzen jest bardzo inteligentnym człowiekiem, w przeciwieństwie do części jego fanów. Myślę, że liderem Konfederacji powinien być Bosak, a Mentzen powinien zostać usunięty. Całkowicie zostać usunięty. I tutaj też oczywiście muszę nanieść poprawkę na to, że nie jestem jakimś fanem Bosaka i no, mam trochę też wiedzy o nim. Natomiast jest to polityk znacznie bardziej wyważony i bardziej zważający na swoje kroki. No ale popatrzmy na to zadowolenie, na tą atmosferę, ludyczność w browarze Mentzena.
Czy wiecie, co powiedział Sikorski po spotkaniu na piwie z Mentzenem? Tak jak widzicie na swoich ekranach. Sikorski powiedział, że są sprawy, w których się docieramy. Z Mentzenem oczywiście, tak? Czyli mają wspólne tematy. I myślę, że nie są to tematy stricte polityczno-ekonomiczne, lecz te, które są za kulisami. Teraz najważniejsze. Słuchajcie, ja z tej niemocy w roku 2011 zrezygnowałem całkowicie z bożka, jakim jest polityka. Tak, miałem bożka polityki. Myślałem, że dzięki uświadamianiu innych, dzięki walce, jakiej się podejmowałem, jakiejś tam ideologicznej, że zmienię Polskę. I teraz już nie mam złudzeń. Od tamtego roku, od 2011 roku nie mam już złudzeń. Wiem, że jedyną nadzieją w tym wszystkim jest Bóg. Czy to przekreśla zainteresowanie, czy to przekreśla całkowite zainteresowanie polityką? Nie, absolutnie nie. Zresztą Biblia mówi poniekąd o polityce. Zresztą polityka, czym jest polityka w ogóle? Polityka jest grą interesu. Ja bronię interesu Bożego, nie tego systemu, nie szatana. No więc wszak musimy się mierzyć z problemami, jakie nam stwarzają politycy Polinu, z tym, jak gnębi nas sanepid, jak stawiają coraz więcej fotoradarów, odcinkowych pomiarów prędkości, jak zabierają nam pieniądze, by szły na Ukrainę, jak niszczą polskie firmy, jak to wprowadzą od września przedmiot demoralizujący polskie dzieci, zwany tak przewrotnie edukacją zdrowotną, gdzie będzie tak naprawdę to indoktrynacja tęczowa i nie tylko, i klimatyczna też, jak wiecie. No więc każdy wierzący w Boga rodzic, choćby z uwagi na te ostatnie kwestie, nie zagłosuje na Trzaskowskiego. Myślący ludzie w tym wszystkim, co się dzieje teraz, czują jedną wielką niemoc. Część jest pewnie zdezorientowana, nie wie o co chodzi, macha ręką, nie pójdzie w ogóle na wybory. No, obaj kandydaci z drugiej tury popierają dalsze wspieranie Ukrainy. Obaj kandydaci popierają walkę z Putinem, co jest poparciem tak naprawdę dla wojny, a więc poparciem dla wysłania Polaków na front. Oraz co jeszcze? No, obaj kandydaci Będą promować szczepienia, w tym te, które mogą nadejść, jeżeli będzie powtórka z rozrywki z C19. Obaj będą jednomyślni w promowaniu cyfrowego pieniądza, likwidującego gotówkę i kontrolującego nasze wydatki. Obaj będą za tym, żeby zmniejszać limity przelewów. Oni po prostu będą wykonywać posłusznie polecenia kogoś, kto jest wyżej nad nimi. Ja jako wierzący biblijnie człowiek chciałbym powiedzieć wam jedną prawdę, rację. Uświadomić, jaki jest klucz do zmian nie tylko w Polsce, ale i na świecie. W jakimkolwiek innym kraju. Na ziemi. Jeśli wierzysz w Boga w jakikolwiek sposób, nawet ten sposób letni, to wiesz, jesteś tego pewnie w jakimś stopniu świadom, świadoma, że oprócz Boga jest także szatan. Oczywiście też ze swoją armią. Tak jak Bóg ma swoich aniołów, tak szatan ma też swoich podwładnych. I w związku z tym wiesz dobrze, że trwa walka duchowa. A więc pierwszym krokiem każdego Polaka powinno być nie skoncentrowanie się na polityce, która jest i będzie, ale nawrócenie się, przyjście do Słowa Bożego i posłuszeństwo temu Słowu. Tak jak teraz jesteście posłuszni władzy świeckiej. Chcąc, nie chcąc. Czy chcecie tego, czy nie. Tak jak teraz jesteście posłuszni władzy chazarskiej. Ktokolwiek będzie rządził, ktokolwiek rządził w przeszłości. Przez ostatnie 100 lat w Polsce. Bo od przewrotu majowego Polski nie ma. Jeśli choćby połowa Polaków zaczęła być posłuszna Bogu, nawet 40%, 30%, będę tutaj się targował, jak było to w Sodomie i Gomorze. Ilu jest sprawiedliwych. No więc jeśli chociażby było 30% posłusznych Bogu, mielibyśmy całkowicie inną rzeczywistość. Całkowicie inne realia, całkowicie inne debaty, całkowicie inny ucisk lub jego kompletny brak. Oczywiście przy tych realiach, jakie są, jest to po prostu niemożliwe. Ale chciałem wam uświadomić mechanizm jedyny skuteczny mechanizm, który mógłby wprowadzić jakieś zmiany. A więc konkluzja. Zacznijcie czytać Biblię bez religii, bez naleciałości religijnych, samodzielnie, a poznacie nowy, wspaniały świat, który da wam prawdziwą nadzieję. Nadzieję, która nie spłonie tak jak po tych wiadomościach z browaru Mentzena, czy też podczas oglądania tej debaty Trzaskowski kontra Nawrocki. Na ten czas dziękuję za wysłuchanie i życzę wszystkiego dobrego. Z Bogiem.